I've been stuck now, it feels like for ages. It's hard living these days. All the choices from the global solutions, driving away from all the institutions. I've seen it on TV, heard it on the radio. They all need to stop. The rules of the new generation, passing on nation to nation. You can't stop the new sensation. It's like the globalization. I know you want it. You want it bad. You want it like it was the thing you had. I know you want it. You want it bad. You want it like it was the thing you had. If you don't want it, please tell me now. I don't want it to become gone. All around the world we are trying to see, trying to live, trying to be, to the unknown and the deep blue sea, learning to fly away from all of the lies, learning to
Mateusz, jesteś po 24. rajdzie dolnośląskim w nowym aucie. Ukończyłeś rajd. Opisz, jak wrażenia?
Myślę, że wrażenia nie do opisania, bo był to ekstremalnie trudny rajd dla mnie. Warunki były, myślę, i to nawet potwierdzi czołówka, bardzo trudne, zdradliwe, odcinki bardzo wymagające. Także można sobie wyobrazić, że na odcinkach działo się bardzo dużo. Przetrwaliśmy tą próbę i myślę, że trzeba być bardzo zadowolonym, bo skończyliśmy ten zawód na 5. miejscu w klasyfikacji generalnej, drugim w grupie N, więc o takim wyniku nawet nie marzyłem.
Manic depression, global obsession.
Drodzy Państwo, i kolejna życiówka na rajdzie dolnośląskim. Mateusz Kubat, Grzegorz Dachowski debiutowali w Mistrzostwach Polski i, drodzy Państwo, wywalczyli drugie miejsce w Trzeciej, a także trzecie miejsce w klasyfikacji zespołów sponsorskich. A puchary wręczą Grzegorz Skiba, prezes Automobil Klubu Ziemi Kłodzkiej oraz starosta Adam Łącki.
Ręce nie trzyma chyba.
Mateusz Kubat i Grzegorz Dachowski. Mateusz, mamy problemy z ręcznym, chyba bardzo często był ciągnięty.
No, zdarzało się na tym rajdzie. Takie warunki były, że był bardzo przydatny.
Szczęśliwy jesteś z powodu tak wysokiego miejsca w klasyfikacji generalnej?
Tak, myślę, że nawet nie marzyłem o takim wyniku przed rajdem. Także wszystko szło dobrze, masa przygód, masa doświadczenia. Bardzo trudny rajd, no ale myślę, że super debiut w nowym samochodzie.
Gratulujemy tego wspaniałego debiutu Mateuszowi. Niestety kierowca nie wysiądzie, bo musi cały czas trzymać nogę na hamulcu. Lecą puchary za trzecie miejsce w klasyfikacji zespołów sponsorskich, a załoga wywalczyła także drugie miejsce w klasie trzeciej. Mateusz Kubat i Grzegorz Dachowski.